Quando ho approcciato questo lavoro mi è subito venuto in mente la domanda um, qual è la chiave per raccontare questa storia? E, e naturalmente ascoltando, leggendo il libretto, ma ascoltando soprattutto la musica, ehm, mi è venuto un senso di umiltà e non, non ho ritenuto necessario di ehm, imporre un mio uh, marchio stravolgente a una storia già perfetta di per sé.
To, co Toskę w sposób szczególny wyróżnia spośród innych jego oper, to no pewien paradoks, to znaczy mamy opowieść zupełnie kameralną, bo to jest opowieść o trójce, relacji trójki osób, która zostaje poprzez scenografię, ale też warstwę muzyczną przedstawiona w sposób monumentalny. Jest olbrzymia orkiestra, dużo jest takiego grania, bym powiedział, masywnego. Oprócz tego Puccini fascynuje się przestrzenią czy imitacją dźwiękową przestrzeni, które pokazuje na scenie, chociażby w warstwie użycia różnych typów dzwonów z różnych odległości. To wszystko jest bardzo monumentalne.
Il contesto della, della, di Roma è ovviamente fondamentale. Come diceva Giorgio, abbiamo voluto rispettare appieno questo tipo di riferimento. Però la citazione che io ho voluto, che abbiamo voluto fare insieme di Roma è una eh, citazione che non è descrizione nel dettaglio, ma è nel rappresentare la grandiosità del, del contesto.
I think everyone sees Tosca as this sort of very fiery, emotional character, which she is. Um, but I think underneath all of that is a very pure and simple woman. Um, she, she talks a lot about, uh, particularly with Cavaradossi, um, that she wants to escape the life that she is kind of trapped in. And when we see her kind of very lyrical, sort of beautiful, simple music, it's when she's dreaming about being on her own with him, away from the kind of the spotlight and the sort of people that know who she is. I think she actually yearns for quite a simple existence, which is why we sort of can relate to her.
Zgodzę się z, ze stwierdzeniem, że Puccini był e, rzeczywiście fantastycznym ilustratorem muzycznym nie tylko ludzkich, e, kobiecych charakterów, ale w ogóle wydaje mi się, że ludzkich charakterów, to co wcześniej wspomniał dyrektor Janiak. Przedstawia Toskę jako bardzo prawdziwą kobietę, moim zdaniem, ze wszystkimi Z, z, z całym wachlarzem uczuć, miłości do Cavaradossiego, ale również wielkiej pasji swojej w tym, co robi, prawda? Słyszymy, że jest znakomitą śpiewaczką, wiemy, że podziwiają cały Rzym.
Allora, il, il Cavalier Cavaradossi, Mario Cavaradossi, così come anche Floria Tosca, sono entrambi personaggi già importanti di per sé, già nobili. E lui, quello che a me piace è che è coerente e che è veramente un, un martire, un eroe per i suoi, ehm, per quello che lui crede. Lui va fino alla morte, lui si gioca la vita per proteggere Angelotti e mantiene questo dall'inizio alla fine. Quindi non è come in altri ruoli, anche in Puccini, che è un poco più si nasconde, un poco più codardo, un poco più ehm, superficiale, invece molto molto eh, profondo.
Taką pierwszą moją e, rolą e, w operach Pucciniego był właśnie Cavaradossi, którego miałem przyjemność zaśpiewać no, dwanaście lat temu. E, Przez ten czas e, myślę, że ta rola z każdym spektaklem, z każdą realizacją e, coraz bardziej we mnie dojrzewa. Zawsze jest to dla mnie... No i ja bardzo lubię postać Mario Cavaradossiego i, i to, co Dawid powiedział, że on jest takim no właśnie człowiekiem, który potrafi oddać swoje życie za kogoś.
Ja tylko chciałbym jeszcze na zakończenie wspomnieć, że, że jest jakaś też linia, oś łącząca naszą premierę z osobą, która nas zaszczyci swoją obecnością. Myślę tutaj o przyjeździe pani maestry Teresy Wojtaszek-Kubiak, która no jedna z pierwszych ról, która, które wykonywała w Teatrze Wielkim w Łodzi, to była rola Toski. Pierwsza, był to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. I chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na spotkanie, które odbędzie się o siedemnastej trzydzieści tutaj w sali kameralnej, także na wystawę.